Cześć, witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest film o tym, jak zrobić czarny proch. Seria w razie ruskich, w razie wojny, w razie Niemca, w razie W, w razie apokalipsy i tak dalej. Nazywajmy to jak chcemy. Jest to seria teoretyczna, gdzie pokazuję, odsyłam do różnych źródeł, tłumaczę, nie pokazuję, nie zachęcam do robienia niczego nielegalnego, tak żeby to było jasne na sam początek. Mimo to, że film jest edukacyjny, na pewno będzie miał demonetyzację, tym bardziej dziękuję osobom, które wspierają ten kanał. I przypominam, że każda osoba, która będzie mnie wspierać przez trzy miesiące w najwyższym progu, może liczyć na zapalniczkę z łuski wykonaną przeze mnie. Zanim powiem Wam, jak zrobić czarny proch, powiem Wam, dlaczego nie warto go robić. To jest, myślę, że kluczowe i najważniejsze. Po pierwsze, jest to działanie nielegalne. Wymaga koncesji, zezwoleń i tak dalej. Nawet nie tylko w Polsce, ale w większości miejsc na świecie jest to działanie nielegalne. Szukając informacji o czarnym prochu, gdzieś tam przeglądając, wpisując w Google'a taką informację, wyskoczyło mi jakiś taki artykuł o mężczyźnie, który miał zakopany czarny proch na swojej posesji. Grozi mu do ośmiu lat więzienia. Można sobie to na pewno odnaleźć. Tutaj macie gdzieś screena, który Wam się wyświetlił. On też miał jakieś nielegalne sztuki broni, czy tam amunicji, kilka sztuk. I był recydywistą w tym temacie. Już, już mu się to zdarzyło. Dlatego niczego nielegalnego nie trzymajcie w domu. Ja tak samo trzymam się takiej zasady, że jeżeli coś jest nielegalne albo mam jakieś wątpliwości, no nie, nie kupuję tego, <laughs> nie ściągam do domu i tak dalej. Nie jest mi potrzebny problem. I to są czasem tak nieoczywiste rzeczy, jak na przykład kastet, nunchaku, takie rzeczy, które byście powiedzieli, że o spoko, w ustawie są wymienione, są nielegalne. Nawet powiem Wam więcej, jeżeli macie gdzieś tam w domu historię o tym, że dziadek miał po Niemcu Mausera gdzieś tam schowanego na strychu, teraz odziedziczyliście ten dom, robicie jakiś remont, porządki, znajdujecie tego Mausera, jedyną rzeczą, którą Wam mogę poradzić, od razu to zgłaszajcie. Takich rzeczy w ogóle lepiej nie znajdować i nie szukać, nawet jeżeli pojawiają się <laughs> jakieś podejrzenia. Można sobie narobić kłopotów, a jeżeli już znajdujemy, no to trzeba to od razu zgłosić i tak dalej, a nie tam a przykryć gazetą i mówię, nic o tym nie wiem. Prędzej czy później, na wypadek jakiegoś pożaru, czegokolwiek innego, nagle się okaże, że ktoś Wam to znajdzie i macie problem. Kolejny powód, dlaczego nie warto robić czarny proch, czy w ogóle jakiekolwiek materiały wybuchowe, jest to niebezpieczne. Możecie stracić zdrowie, życie, wysadzić sobie pół domu i tak dalej. Nie jest to działanie bezpieczne. Nawet w zakładach takich, które się w tym specjalizują, mają procedury bezpieczeństwa i tak dalej, nadzór. Zdarzają się wypadki, tym bardziej jeżeli będziecie robić to metodą jakąkolwiek chałupniczą, jest to niebezpieczne. A po trzecie, tak jak mówiłem o specjalistycznych zakładach, robią to już dziesiątkami, setkami lat.
Wytwarzają ten proch naprawdę długo, mają doświadczenie, badania laboratoryjne, kontrolę jakości i powtarzalność. Wasz proch, który zrobicie według jakiegokolwiek przepisu, który znajdziecie w internecie, na pewno nie będzie powtarzalny i na pewno nie będzie tak dobry jakościowo jak proch, który możecie kupić, który nie jest specjalnie drogi. I jak wiecie, jeżeli posiadacie europejską kartę broni, czyli na przykład rewolwer czarnoprochowy, czy karabin, czy cokolwiek innego, możecie pójść do sklepu, po prostu kupić, mieć legalny produkt, jak najbardziej bezpieczny, jak najbardziej powtarzalny i na pewno zaoszczędzić sobie całą masę różnych dziwnych nieprzyjemności. Z czego składa się czarny proch, to żadna wiedza tajemna. Ja w szkole podstawowej, bodajże w klasie siódmej lub ósmej na lekcjach chemii yy, miałem tą wiedzę przyswojoną, więc można powiedzieć, że jest to wiedza powszechna i w zasadzie podstawowa. Nawet wpisując w Wikipedię możecie się tam dowiedzieć paru różnych rzeczy o, o proporcjach, jakie były stosowane. Yy, dziś powiedzmy przyjmuje się dość często w uproszczeniu, że siedemdziesiąt pięć to jest K N O trzy, czyli saletra, siarka to jest piętnaście i dziesięć to jest węgiel drzewny, przy czym węgiel drzewny z drzew liściastych, lekkich. U nas z reguły najbardziej wierzba płacząca, wierzba energetyczna, nie wiem czy ze względu na zawartość salicylenów, czy z jakiegokolwiek innego, jest uważana za najlepsze drzewo do zrobienia węgla drzewnego, do, do prochu czarnego. Ciężkie zdanie. Jak zrobić węgiel drzewny z drzewa? Kiedyś Wam pokazywałem w razie W węgiel leczniczy z lipy. W zasadzie tak samo, tylko przydałyby się jakieś większe pojemniki, większe ognisko i tak możemy sobie ten węgiel zrobić. Przygotowałem dla Was dwa filmy o młynie kulowym, który jest robiony ze starej drukarki i z takiej złączki, z takiej rury. A drugi film pokazuje, jak prócz użycia podstawowych składników dodawana jest dekstryna żółta, spirytus i woda. I tam po prostu jest zrobiony proch granulowany. Jako ciekawostkę powiem Wam, pamiętam kiedyś znalazłem takie materiały w wideo, w tej chwili już ich nie odnalazłem, gdzie facet pokazywał na podstawie podręcznika dla Korpusu Piechoty Morskiej sprzed stu lat tak naprawdę, nie wiem czy to było w, między pierwszą i drugą wojną światową, czy na pierwszą wojnę światową. W każdym razie tam na podstawie tego instruktażu z książki pokazywał, jak w zwykłym garnku na ognisku pokruszyć te wszystkie rzeczy, razem wygotować wodę, wysuszyć, osiągnąć właśnie taką masę i później na sicie to kruszył i różne gradacje tego prochu sobie uzyskiwał, więc sposoby na zrobienie prochu w sytuacji awaryjnej są naprawdę różne i tutaj przedstawiam Wam po prostu dwa jakieś takie filmy o prochu granulowanym i o młynie kulowym. Taką rurę mam, mógłbym taki młyn spróbować zrobić. Niestety nie mam drukarki, musiałbym ją kupić, więc Po co mam też to robić, skoro mogę Wam pokazać ciekawy kanał? Kanał ten pirotechniczny z prochem, tam też są jakieś różne dziwne rzeczy związane z pirotechniką, więc też Was może zainteresuje ten kanał. Więc miłego oglądania. Jeżeli już obejrzycie, to nie wiem, wróćcie tu, napiszcie, czy to było przydatne, czy nie było przydatne, czy robić takie filmy, czy Wam się to podoba i co chcecie następnego w tym temacie. Następna będzie, myślę, nowa Mora, mam tam nowe Ganzo, więc wrócimy do jakichś tematów trochę bushcraftowych. A Wy, jeżeli macie jakieś pomysły na takie survivalowe w razie ruskich, w razie wojny, w razie tam W, napiszcie, ja chętnie Wam zrobię taki research, odeślę do fajnych, ciekawych kanałów. Ktoś ostatnio napisał, żebym zrobił jakiś taki ranking kanałów, które oglądam, bo to z reguły nie są ani kanały bushcraftowe, przynajmniej nie polskie. Oglądam zagranicznych trochę kanałów. Jeżeli chcecie zrobić takie, nie wiem, moje top dziesięć kanałów, z których czerpię wiedzę survivalowo-preperską czy jakąkolwiek inną, to nagram Wam, nie wiem, czy w przyszły weekend, czy w któryś taki film. A ja już więcej nie przedłużam. Dzięki za uwagę. Dzięki wszystkim osobom, które wspierają ten kanał. Pamiętajcie, że to jest wiedza teoretyczna i miejmy nadzieję, że nigdy nam się nie przyda i nigdy nie będziemy musieli takich rzeczy robić, a jedynie zgłębiamy tutaj na tej serii swoją wiedzę. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.